Cześć, jestem Lucky, a to jest kolejny breakdown, tym razem Arrow. W tym odcinku nareszcie dowiadujemy się, kto leży w grobie i ta wiadomość mogła zasmucić wszystkich, którzy oglądają serial na bieżąco od początku, ale w szczególności tych, którzy znają historię Green Arrow z komiksów. Więc idąc po kolei, lecimy z top 5 najlepszych momentów. Numer 5. Merlin udaje się do Arrow Cave, aby odzyskać totem. I tutaj pierwsza rzecz, jaka się może rzucać w oczy, to oczywiście walka Laurel, która od początku sezonu chyba nie miała tak dużo pojedynczych walk. To oczywiście był taki zabieg, który miał na celu pokazanie jej z jak najlepszej strony, żebyśmy ją dobrze zapamiętali. Ale dobre sceny walki mogliśmy również zobaczyć przy okazji T, więc może nareszcie to się zmieni w kontekście słabych scen walk. Numer 4. Andy wyjawia informację o tym, że Malcolm współpracuje z Hive. Tutaj po zakończeniu poprzedniego odcinka można było się łatwo domyślić, że Andy będzie grał w dwóch drużynach jako taki podwójny agent. Tylko szkoda, że John mu tak bezgranicznie ufa i mimo podejrzeń Olivera postanawia stać za nim murem. Numer 3. Konfrontacja Olivera z Andym. Ta scena była fajna na kilka sposobów, między innymi dlatego, że mogliśmy zobaczyć przez chwilę, jak Andy cierpi, na co swoją drogą zasłużył, ale również zobaczyliśmy taką groźniejszą stronę Olivera, która mi się naprawdę podoba i nawet do niego pasuje. Numer 2. Śmierć Black Canary. Tutaj decyzja o uśmierceniu akurat tej postaci jest dla mnie naprawdę niezrozumiała. Głównie dlatego, że w komiksach Black Canary i Green Arrow są takimi nierozłącznymi partnerami, a nawet więcej, bo w jednym z komiksów Oliver się jej oświadczył. I o tyle, o ile postać Laurel mogła denerwować, czy też nawet irytować przez pierwsze 3 sezony, to w czwartym sezonie całkowicie to zmienili i pokazali ją od takiej kozackiej strony, więc tym bardziej nie rozumiem, dlaczego ją tutaj uśmiercili. A jeżeli już kogoś chcieli uśmiercać, no to prawdę mówiąc mogli wybrać Felicity. Z kolei samą aktorkę zobaczymy jeszcze w serialu The Flash, gdzie wcieli się w komiksową postać Black Siren, która jest odpowiednikiem Black Canary z Ziemi numer 2. Do tego twórcy oznajmili, że Sara dowie się o śmierci swojej siostry podczas jednego z odcinków Legends of Tomorrow, więc będziemy mogli zobaczyć, jak na to zareaguje. No i numer 1. Reakcja wszystkich na śmierć Laurel. Po wydarzeniach z tego odcinka najtrudniej będzie ruszyć dalej Quentinowi, który teoretycznie wcześniej stracił Sarę, teraz stracił drugą ze swoich córek. Do tego dochodzi utrata stanowiska kapitana policji i to wszystko po skumulowaniu może się u niego przerodzić w powrót do alkoholu. No a drugą taką osobą będzie na pewno John, ponieważ będzie się obwiniać za śmierć Laurel i na pewno będzie się próbował w jakiś sposób zemścić. I to na tyle w tym odcinku. Jeżeli tego jeszcze nie robicie, to zasubskrybujcie kanał i zajrzyjcie na fanpage na Facebooku.